Drodzy studenci, doktoranci i pracownicy, serdecznie zapraszam Państwa 30 września na międzyuczelnianą inaugurację roku akademickiego 2025/2026. To wyjątkowe i uroczyste święto nauki oraz całej społeczności akademickiej Katowic. Z tej okazji zorganizowaliśmy wiele atrakcji. Z myślą o Was na rynku w Katowicach stworzyliśmy miasteczko naukowe. Już od rana będzie czekać tam na Was wiele niespodzianek. Warsztaty, pokazy, występy muzyczne i stoiska naszych uczelni. O godzinie 15 wyruszymy wspólnie barwnym orszakiem akademickim do siedziby Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia w Katowicach, gdzie rozpocznie się uroczysta inauguracja nowego roku akademickiego. Jeszcze raz gorąco zapraszam wszystkich Państwa do udziału w tym niepowtarzalnym wydarzeniu. Nie może Was zabraknąć. Do zobaczenia już wkrótce.